Przyjechałam do Kauflandu, bo będziemy robić dla Was pierniczki. Jak wiecie albo i nie, biorę udział w biegu charytatywnym na pięć kilometrów w Warszawie, w Łazienkach Królewskich. Tu wszystkie informacje Wam dam. Muszę kupić składniki, bo będziemy robić takie właśnie domowe i po drodze dla osób, które będą e, po prostu na mnie gdzieś tam czekały. Mm, będę miała taki mały prezencik, właśnie te pierniczki domowej roboty będą popakowane po pięć, e, czy tam po sześć, zobaczymy. Potrzebujemy sody oczyszczonej do pieczenia. To weźmiemy może ze dwa, bo nie wiem ile, ale okej. Mąka tortowa. E, tu mamy Szymanowską, tu jest mąka tortowa. A w ogóle świąteczne paznokietki dzisiaj robiłam u pani kosmetyczki. Już mamy takie ładne. Mąka tortowa. On też jest potrzebny. Będzie tak zielony, różowy, biały i pisaki. Ale to są pisaki... A dobra, to weźmiemy tak czerwony, zielony, biały. Ua, nie chcę wyjść. Dobra, i jeszcze ten żółty. Muszą być ładne dla Was. O. Cukier, cukier puder.
Jeszcze kakao potrzebuję. Biorę miód wielokwiatowy. E, jeszcze muszę kupić kakao z takim wiatraczkiem, ale to u nas w Rudzie, w mojej miejscowości, dlatego że tutaj nie ma takiego z wiatraczkiem. Przynajmniej nie widziałam. Dobra, jedziemy dalej. E, margaryny nie, bo my zamiast margaryny to damy mm, masło. I chyba wszystko. No. No, tego mi mama nie wysłała, ale potrzebujemy czegoś do ozdób przecież, prawda? To może... Tu mamy jakieś choineczki, gwiazdeczki. Dobra, na pewno, bio, na pewno biorę te. Mm. Co tu jeszcze potrzebujemy? Eee, to na górze jeszcze coś jest fajnego. Ale czy to jest świąteczne? No, niekoniecznie. Mm. Może wezmę jeszcze takie białe. Iskrząca biel. Te. Tu mamy coś ze Shreka, miks dekoracji. Nie, to nie. Jeszcze nie wiem, jakie wziąć, kurczę. Zastanawiam się, może z tych właśnie. Wezmę te, bo tu są jakieś choineczki. Świąteczny miks. Dobra, to jeszcze te. Promocja jest na mój ulubiony napój. Biorę. Fajna cena, sześć czterdzieści dziewięć. Weźmiemy dwa. A wezmę może trzy. Bo ja będę wysyłać dzisiaj tą paczkę i tak jeszcze pomyślałam, że wezmę takiego Mikołaja, bo nic takiego z czekolady nie mam. A taki Mikołaj dla dzieciaczka to jest, kochani, spełnienie marzeń. O, chodź tutaj. Zobaczcie, jaki fajny z kinderka. Biorę. Te, te czekoladki są po prostu obłędne, kochani. Obłędne. Nie wiem, czy jedliście, ale my bardzo lubimy z mamą. Z tatą w sumie też. Więc wezmę parę do domciu. Jeszcze kolkę biorę, dwie. Zobaczcie, z tym motywem Mikołaja. No piękna. Pani, było tak dużo ludzi w Kauflandzie, że to jakaś masakra. Jeszcze takiemu starszemu panu pomagałam, bo nie chciał stać w kolejce, a biedny nie wiedział. Taki, wiecie, dziadeczek nie wiedział po prostu, jak yy, skanować te zakupy. Przyjechałam kupić masaż dla rodziców. I jadę do domu, Boże, ale ludzi.
No i co? Zamiana łóżeczek. Jak to zmiana warty. O, o. Lady, halo.
Mamusia kupiła, w mieście była.
Ojej, swoją popsuła.
Już.
E, byle jaka zabawka.
Tak, co Poterku? Co ty się... <laughs> O, jaki jestem, ojej, szczęśliwy. O proszę. No i one się tak zamieniają.
Tak jest. Dobrze, zapraszam.
Tak, raz jedno, raz jedno, raz drugie. Pokaż, co ty masz. Patrzcie, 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 jak... Jejku, jaka. Co, Poterku, zabrała ci? O, widzisz? Ale zadowolona.
pięć złotych w Pepco.
Ale jaka szczęśliwa, zobacz. Tak lubi.
Mamo, pięć, pięć złotych.
No, wszystkie pieniądze.
<laughs> Pakujemy prezenty. Tylko tak, trzeba zobaczyć, czy nie ma cen. Oczywiście, że jest. Lejdusia, nie pchaj się teraz, bo pani nagrywa. E, tutaj mamy y, dla chłopca, to może tą. Nie mówię imion specjalnie. E, już momencik. Paznokcie świeże, to się ładnie odrywa. Miałam inną koncepcję zapakowania w pudełko, ale niestety pudełka nie znalazłam. Pudełka były, jak była jesień. A teraz jak jest zima, to brak pudełek. Znaczy nie, no są pudełka, tylko że są duże. Mhm. Dobra, a teraz dla dziewczynki. Ciekawe, czy to się zmieści, nie? Jak myślisz?
Mieści się.
Czekaj, patrzę, czy tu ceny nigdzie nie ma. Nie ma. Lady! O, patrz.
Idealnie.
Ideolo. Okej. Żelki. A dzisiaj jeszcze takiego Mikołaja dorwałam. Kredki. Więc też oderwimy. Kredki. Lady, nie pchaj się. Mówiłam ci, że się tu nagrywa. Może to książeczka jest taka ładna, nie? Kolorowanka. Oj, wszędzie ceny, no. Dobra. Książeczka. Dobrze, dobrze, dobrze. O, no i wszystko. I teraz muszę iść, iść na pocztę. Ale, ale, ale ja Wam jeszcze coś powiem, co ja tutaj mam fajnego. Słuchajcie, moi rodzice, a bardziej mama, pisała do mnie list jako święty Mikołaj. Podszywała się pod świętego Mikołaja. No, ja nie wiem, czy to jest legalne, no ale <laughs> idźmy po prostu jej przykładem. Napisałam do dziewczynki, nie będę zdradzać imienia, poprosiłam rodziców, czyli moich przyjaciół, żeby jej to przeczytali. Jeszcze raz. Kochana mm, piszę do Ciebie prosto z bieguna północnego, gdzie moje elfy już kończą pakować prezenty dla wszystkich grzecznych dzieci. Przez cały rok patrzyłem na Ciebie z góry z wielką radością i muszę Ci powiedzieć, że jestem z Ciebie ogromnie dumny.
Widziałem, jak troszczyłaś się o swojego młodszego brata z taką cierpliwością, dobrocią i uśmiechem. Ona naprawdę się nim opiekuje. To naprawdę piękne mm? I pokazuje, jak wielkie masz serduszko. Widziałem też, jak słuchałaś rodziców i starałaś się być pomocna każdego dnia. Dlatego postanowiłem zadbać o to, by w tym roku znalazły się dla Ciebie piękne kredki, abyś mogła tworzyć swoje niezwykłe rysunki oraz książeczka, która pomoże Ci rozwijać wyobraźnię i przenosić się w najcudowniejsze światy. Pamiętaj, moja droga, że nigdy o Tobie nie zapomnę. <laughs> O, się wzruszę zaraz. Że nigdy o Tobie nie zapomnę, szczególnie jeśli nadal będziesz taka wspaniała, ciepła i kochająca jak do tej pory. Życzę Ci magicznych świąt, pełnych radości, uśmiechu, miłości. Twój święty Mikołaj. Ja się chyba starzeję.
Nie, to znaczy, że jesteś wrażliwa.
No bo ja takie listy dostawałam. To takie piękne jest, że te dzieci wierzą w tego świętego Mikołaja, a jakbym miała się cofnąć w czasie, to myślę, że do takich chwil. No. Także drodzy rodzice, proszę przeczytać list. Proszę przeczytać, bo ja to sprawdzę, jak przyjadę. Ja się dowiem, czy został on przekazany i wkładam teraz tutaj, napiszę imię dziewczynki. No i co? Mikołaj musi wysłać. Ona naprawdę się nim opiekuje. Jak to była u nas, nie?
No, taka kochana. Taka czuła i opiekuńcza, super.
No. No. Także wkładam jeszcze, aha, jeszcze imię tylko tutaj i te piękne prezenty. Mam nadzieję, że jak będzie starsza ze swoim braciszkiem, to jeszcze nie umie czytać braciszek, ale do braciszka też będziemy pisać listy, <laughs> jak troszkę podrośnie. Dobrze. To Mikołaj musi wysłać i Mikołaj musi jeszcze napisać imiona. Prezenty spakowane. Idę na pocztę. Ale fajnie.
No ładna ta zieleń.
Ładna zieleń. Teraz sobie zmienimy pościel. Wszystko mamy czyste, pachnące, jak słońce. Słońce świeci nad nami. Lato. Magic. Magic in the summer. Aha. Mhm, mhm. Oj, jak pachnie. Na guziki to jest?
Takie zatrzaski.
O Boże, już myślałam, że na guziki.
Nie, zatrzaski takie ładne.
Ładne, no. Bo my to z Lejdusią to mamy ładne pościele, nie Lejduś?
Ojej. Ona już gotowa.
Ona mi nie dała założyć nawet. Bo przecież ona oczywiście musi być pierwsza. Słuchaj, co tam trening, co tam poranne wstawanie i praca, jak Lejdusia jest najbardziej zmęczona.
Ładna, Lejdusiu?
Piękna.
Lejdusia, jeszcze ci trzeba taką...
Magic.
Lady trzeba jeszcze taką kupić, żeby miała swoją.
A gdzie ta twoja piękna czarnulka?
<laughs> Moja piękna czarnulka to już sobie śpi.
<laughs> Od ściany. Zaję...
Ona zawsze śpi od ściany.
O, zajęła miejsce od ściany. Ale też ładna w śnieżynki takie.
Mhm. Ładną mamy, nie Lejduś? Proszę. Kochana moja.
No bardzo ładna.
Każdy ma swoje. Nie będę siadać, bo muszę się przebrać w piżamkę świąteczną.
<laughs> Ja chciałam jeszcze zobaczyć panieneczkę.
Tak? Proszę. O!
Halo? Kto tutaj się meldował? Halo? Jej. Jaka spokojna.
No.
Jaka grzeczna.
Ona jest po prostu zmęczona. Po całym dniu pracy.
Ojej. Ja skończyłam. My mamy taką.
Mm. Wow, ale łoże. Chryste.
Takie łoże znowu.
Nie no, pięknie.
A nasza jest taka.
Piękna. A pokaż poduszki. Ale ładne.
O takie.
Aż przyjemnie się śpi w takiej pościeli, co?
Takie. A i takie z Mikołajem. I z choineczką.
Super. Ja muszę sobie taką kupić.
Z bałwankiem.
Z bałwankiem zobaczymy.
No. Dobrze.
Ale ładnie. A jak pachnie ta pościel, o Jezu.
A, bo jest uprana po mojemu, Ewa.
Bo mama y, krochmali pościel.
E, ja krochmalę ługą.
Nie każdy lubi, ale
Ale, ale zobacz, ale ona nie jest sztywna.
no nie jest sztywna, bo teraz ja też...
Nie, ale pachnie ładnie przynajmniej.
Słuchaj, Lejduśka nie wyszła. Jak się położyła, tak leży.
Nie? Tak.
Śpi i słuchaj, chrapie w sumie. Bardzo jej miło tam jest.
No widzisz.
Mhm.
No, ja mówię, ja taką jaśniejszą wybrałam.
Mhm. No bo... Yy...
Nie jest takim y, intensywna czerwień. Zresztą nie było takiej.
A ja chciałam mieć intensywną czerwień, ale czerwieni niestety nie udało mi się uzyskać. Znaczy mogłam w sumie pójść w czerwień, bo i tak kupowałam większą.
No.
Ale poszłam w zielony, dlatego że są zielone kocyki. Tutaj też ładny kocyk.
No, ja też.
Super. A my sobie tak z Lejdusią już leżymy, śpimy. Tak? I mamy fajnie.
O, popatrzcie.
<laughs> Widzisz?
Patrz, jak się, jak się tam wersnęła od ściany.
No.
Jaka cwaniara. Hej, hej, hej.
Dalej.
Proszę nie budzić mojej niuni.
A nie mogę. Jak to tak się tam wmersła od razu?
Ona bardzo lubi, kochani, bardzo lubi ze mną spać, bardzo lubi od ściany, a czasami rano jak pójdzie siusiu i wraca, to wręcz pcha się pod kołdrę i śpi cała przykryta. A ja się zawsze martwię, żeby ona się, nie daj Boże, nie udusiła. Bo wiesz, śpisz, to nie masz takiej kontroli nad ciałem, nie?
<laughs> Daj spokój.
Bosiu. Ale wiesz, ona jeszcze dwa antybiotyki jej zostały. Później trzeba pojechać zobaczyć to gardełko na sprawdzenie, na kontrolę.
Na sprawdzenie, no.
Będzie A, więc jedziemy na kontrolę yy, i się dowiemy, czy wszystko jest w porządku. Pokażę Wam Pottera. Potter ma wywalone na wszystko. O, kochani, jak przeżyć, jak być szczęśliwym. Po prostu bierzcie przykład z Pottera. Miejcie na wszystko wyrąbane, a będzie Wam dane. <laughs> Ale u nas każdy ma swoje miejsce.
Ja.
No tak samo jak dostawałam komentarze, że nasza kociczka nie ma łóżeczka. Ona do Was przychodzi spać.
No.
Ona do mnie nie przychodzi, bo ją pogoni Lady albo Poterek. Tylko nie na zasadzie takiej, że one ją gryzą. Tylko po prostu nie wpuszczają jej tutaj.
No i.
Chociaż dzisiaj przyszła do mnie. Miała gdzieś Pottera. Przeszła koło pianina, wiesz? No mamo, przecież kociczka z wami śpi.
No.
A ty, kochani, z ko- ale z kotami to jest tak, że możecie kupić drapak, możecie kupić łóżeczko, a kot i tak będzie spał tam, gdzie on chce, bo to, to są...
Na piernatach. Ale on ma ile? siedemnaście lat już, czy osiemnaście?
No tak.
Kocica. To ona ma swoje przyzwyczajenia i nikt ją nie zmusi spania w, w łóżeczku, czy...
O... Ale koty są takie, że one sobie same miejsce wybierają.
No.
Jak ona jest, mamo, całe życie nauczona spać z wami, to ona teraz w łóżeczku będzie spała?
Gdzie tam, o czym ty mówisz?
Bo Poterek jest inaczej nauczony, a Lady była znowuż taka, że pchała się do mnie.
No, ona tam.
No to też chyba od charakteru zależy, nie?
No bo tak to nie lubi. Wiecie, no nikt by nie przy... Proszę bardzo.
Ale Potter przychodzi też czasami do mnie, ale to yy, różnie.
Ale i no, odwiedza.
Odwiedza.
Dobry piesek.
Dzień dobry! W czwartym vlogmasie otwierania kalendarzy.
Dzień dobry.
Zapraszamy.
Najpierw pieski.
Tak, jak Lady siedzi z tatą.
Zygmuś.
Tato, ty proszę ją na swoją stronę nie przeciągać.
Tu jest czwóreczka, tu.
Mama, jaki ma ładny sweterek.
Ty.
Hmm, hmm, hmm.
Co to mamy?
Te sweterki, kochani, yy, kupiłyśmy sobie z mamą w Pepco.
Zakładkę.
Jakby ktoś pytał.
Tak.
A co dzisiaj? Pokaż.
Taka kosteczka.
Jedna?
Dwie.
Dwie, super.
Czekaj.
Poczekaj, mamuś, bo on się będzie złościł.
O Boże.
Poproś, Poterku.
Ja mam... O, masz. Masz Zygmuś.
Poproś, Poterku.
Powiedz mamie, żeby cię poprosił.
Lejdusia. Ona, ona jest najbardziej niecierpliwa. Poczekaj, pan ma dzisiaj wie.
Ale kochani, wiecie, że jak rodzice tu siadają, to Lady już biegnie? Potter, Pottera trzeba wołać, ale Lejduśka jest pierwsza. Musicie w tym samym czasie dać, bo on się będzie złościł.
Tak, tak. Daj pieskowi, daj łapkę. Daj.
<laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz łapka.
No, poproś, poproś, poproś,
O Jezu.
Dobry pies.
poproś.
O.
No już, już, nie czekaj.
Tatuś, ona umie siad i umie służ.
Ale zobacz. Zobacz jak szybko.
O!
Dobre takie.
Dobry ten. A jeszcze dla kotka nie przyszedł. Jutro może przyjdzie.
Zygmunt, daj jej drugiego.
No, masz. Tu, chodź, chodź. O,
Potter dzisiaj jak chętnie.
dobre jedzonko, dobre.
Uuu.
Jejku, takie dobre. Już nie mam. Nie mam już.
No to teraz rodzice.
No to musimy to przełożyć. Tak. Dobrze, proszę, Zygmuś.
Proszę.
Taki ładny sweterek widziałam dla taty, ale był mały rozmiar.
O.
Musimy jeszcze poszukać. No to teraz, tatusiu, czwóreczki szukaj.
Czwórek, czwórek, czwórek.
Lady ci podpowiada.
Czwórkę.
No, o, jest to na dole.
No. O, tata pierwszy znalazł.
<laughs> Widzisz, to tylko mu z psem szło wolniej.
<laughs>
O,
Już mamy.
ale ty.
Co dzisiaj macie?
Kinder Mini.
Uuu.
To nie jest dla piesków.
Nie, nie, nie.
Pieski nie.
Czekoladka absolutnie.
Mhm.
O, proszę bardzo.
Pokaż, tatuś. A, smacznego.
Mhm.
Mogę się z tobą podzielić.
Nie, ja dziękuję. Tatuś, ja sobie przed chwilą cukierka wzięłam z mojego kalendarza.
A, <laughs> lady chce się podzielić.
Pieski nie. Pieski nie.
Pieskom nie wolno.
Mm, mm, mm.
Kochani moi mili, ostatnio obiecałam Wam masaż, więc proszę bardzo, dla mamusi zaproszenie
Mm, znajome.
i tutaj, proszę, dla tatusia,
Bardzo dziękuję.
proszę, masaż kręgosłupa, tak jak sobie życzyliście.
Mhm.
Mm.
Piękne.
No to dziękujemy.
Ale trzeba przyznać, że mają bardzo ładne te vouchery.
Mm.
I przede wszystkim też mają bardzo dobrych pracowników do masowania. Bo ja to byłam, ja bu, no ja to byłam, kiedy byłam?
Wiem, bo ja już byłam kilka razy tam. Mm.
U, <laughs> ja rzadko, jak mi coś szczyknie mocno, to chodzę, ale...
Poterka przepuszczę. Chodź, Poterku, chodź.
A jemu może być tam, wiesz co, przy, za ciepło przy grzejniku.
Jakie?
Dobrze, to teraz kalendarz ode mnie.
Dobrze.
Już momencik.
Tym razem założę okulary.
Mamuś, to nie jest problem w okularach, ani... Yy...
Ja wiem, zawsze miałaś byle jakie pismo.
O!
<laughs>
<laughs> Bardzo Ci dziękuję. Tu jest podpowiedź dzisiaj. To nie będzie tak trudno. Proszę czerwoną karteczkę.
Aha. Dobrze.
O, pod kolor waszych sweterków, jak wy ładnie wyglądacie razem.
O, teraz to wszystko widzę, Zygmunt. Zobacz.
Mm, ja też widzę.
Też?
Bez okularów.
Dzień czwarty przynosi odrobinę świątecznego stylu. Kiedyś to wy daliście mi pierwsze ubranie.
Bo będę płakać.
No.
Nie płacz.
Tak, bo pamiętam, że...
No, pamiętasz, jak pojechaliśmy na bazar?
Mm.
Kochani, mój pies Potter dostał kocyk, dostał... Moment, dostał obruszkę, a ja musiałam wszystko zdjąć z siebie.
No.
Nic nie miałam.
Jak to mówią, goła i wesoła.
Z gołym...
Goła i wesoła. Chcieliśmy pojechać na bazar w Kielcach i wszystko kupić.
No.
Z, ba- z bazaru wyszedł krasnoludek.
<laughs>
<laughs> Ale jak elegancka była,
No to co w
Mm.
pamiętasz?
takim razie tam będzie?
No pewnie e, jakieś ubranie.
Tak, ale proszę, o, to będzie zagadka. Jakie? Góra czy dół?
Góra.
Okej. Mhm.
Góra. Sweterek, bluzeczka, czapeczka, kurteczka.
Nie. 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 Nie.
No ja już nie mam. Rękawiczki.
Nie, no coś jak bluzeczka, ale...
Góra. Koszulka.
Tak.
A.
I tutaj proszę, zamówiłam bardzo fajne koszulki dla Was.
O. O, bardzo dziękujemy.
E, ale zobacz, świąteczne, z takim fajnym napisem.
A świąteczna czy nie? Tak.
Spodoba Wam się, ale na razie nie zdradzam.
Dobrze.
Czekam, powinny przyjść jutro, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że tylko rozmiar będzie dobry.
Fajnie. No z, z tymi rozmiarami to właśnie tak dziwne.
Kurczę, no, na mamy na przykład ten sweterek, to jest, poczekaj, to jest M K, to ja bym mogła mieć, ale wzięłam L-kę, żeby tobie ustąpić M-kę, bo mama powinna mieć S-kę.
Emka. No.
I tacie taki ładny widziałam, to kurde, no za mały.
Za mało.
Ale znajdziemy dla tatusia.
Tak.
Taki grający.
Ja mam ci taki, y, taka czerwień jest.
Ale tak ładnie wyglądacie.
Tak?
Aj, mam pięknych rodziców.
O, dziękujemy.
<laughs>
O, y,
<laughs> Dobrze, także taki, za dużo już tego płaczu, ja nie wiem.
no, dzisiaj taki wzruszający, ale pozdrawiamy wszystkich naszych kochanych widzów.
E, tak. Tatuś.
Bardzo.
Nowych i stałych.
I tak, słuchajcie, to jest tyle wiadomości y, cudnych. Naprawdę y, czasami aż się wzruszam, odpisując na te wiadomości. Staram się wszystkim odpisać, ale czasami jest tak, że no, człowiek nie jest w stanie.
No właśnie.
Ale bardzo dziękujemy za ciepłe słowa, tak, za serdeczność, za y, całą waszą taką empatię w stosunku do nas.
I za to, że podchodzicie do nas. Aż, kochani, my nie odczuwamy, troszeczkę się martwiliśmy, czy damy, czy podołamy, a to tak leci, tak nam się przyjemnie to nagrywa dla was.
Bardzo dziękujemy. Tak.
A ja jestem szokowany, że wy się już nie boicie nas.
Czego? A!
A początkowo tak się skradaliście do nas, a teraz to kurde, siema, siema.
No, tak, tak. No to odważnie trzeba podejść. No.
I przecież my jesteśmy normalnymi ludźmi. Także kochani, jeśli taki vlogmas czwarty wam się podoba, to poczekaj, tatuś może.
Tak.
Lajkujcie. Podpowiedz.
Laj, lajkujcie, komentujcie
Nie usłyszę.
Lajkujcie. I tatuś?
oraz
Tatuś, coś od siebie powiedz.
Oraz chwalcie nas.
<laughs> Dzisiaj nas chwalcie, kochani. No i żebyście byli na bieżąco z vlogmaskami, zapraszamy jutro na piąty odcinek. Pa, pa!